Siema, dzisiaj jak widzicie mulczowanko. Mulczuję łąki, które nie są w programach. Ach, wody złapało. Łąki, które nie są w programach, a niestety nie udało się skosić dwa razy przez deszcze. I tu był tylko jeden pokój. Jestem na drugiej łące, już mam obkoszone wszystko. No tak to wygląda. Tutaj jeszcze nie jest źle. Tak, chociaż ta trawa taka stara leży. Położyło się dużo. Tu duża trawa była. Jeszcze poprzeczniaki muszę sobie zrobić, żeby móc tutaj zawracać ładnie. No nic, mamy, już może mówiłem, 21 luty. Być może będziemy nawozić w marcu. Być może się uda jeszcze mi powałować niektóre łąki. Będę włókował wszędzie tam, gdzie się będzie dało wjechać. Nawet nie zauważyłem, kiedy poprzednia bateria mi się rozładowała. Nie mam pojęcia, w którym momencie. A dosyć, no, rozgadałem się przez cały czas tutaj. Gadałem. Pod koniec mówiłem, że prawdopodobnie nagram wam jeszcze na dniach jakiegoś podwórkowego vloga. Coś nietypowego u mnie. Ale u nas na gospodarstwie trochę się teraz dzieje. Przenieśliśmy dosyć duży, no przenieśliśmy dużo materiałów takich, co mieliśmy, jakieś tam belki, krokwie i deski. Przenieśliśmy w inne miejsce. Dosyć dużo placu nam się oczyściło. Ale to już wam opowiem, co tam się będzie działo w tym podwórkowym odcinku. Może coś będziemy transportować na podwórko.
Mówiłem też na temat tego, co tutaj się będzie działo na tych łąkach, że fajnie by było jeszcze, spróbuję powykaszać tutaj przy rowach, póki jest widno, żeby to cieszyło oko, tak jak tamto, tutaj idzie taki bardzo głęboki rów, to mulczerem nie będę blisko podjeżdżał, tam kosiarkami zawsze wykaszam, jak koszę. A tak jak tutaj to śmiało mogę mulczerem blisko podjechać. No pięknie mulcher sobie tutaj radzi. Ładnie to wygląda. Fajnie tutaj dało to wałowanie w zeszłym roku. Faktycznie wyrównało dużo. Oczywiście nie wiem, czy w końcu to się nagrało, czy nie, ile tam się nagrało. Oczywiście tutaj też będzie włókowane. A jak się uda, to i powałuję przed tym. Na torfowych łąkach postaram się, jeśli będzie się dało wjechać, też powałować, żeby wycisnąć trochę powietrza z gleby, no i wiadomo, powłókować, żeby trawa się ładnie krzewiła. Fajnie by było, jakbym podsiał za jakiś czas te łąki. Rozglądam się coś tam za agregatem takim łąkowym z podsiewaczem i powiem wam, że przykładowo APV i Agromasz wcale nie ma jakiejś dużej różnicy cenowej, ale nie wiem, możecie się wypowiedzieć, czy ktoś z was może, kto ogląda, to ma. Przy okazji polecić mi jakąś ciekawą mieszankę, która będzie się nadawała na paszę, na siano, na paszę dla krów, dla koni. Bo mam teraz do zasiania, ogólnie do uprawy mam teraz 1 hektar ziemi. Równiusieńki hektar, muszę, nie wiem, jakimś agregatem bym musiał tam wjechać. Tam w sumie orać nie ma co, bo tam było, można powiedzieć, przeorane. Trochę tam teraz porosło. Chwasty trochę porosły, ale to tam jest na tyle spulchniona gleba, że śmiało, no nawet nie trzeba talerzówką wjeżdżać. Tylko jakiś agregacik. Potem od razu siewnikiem.
Prawdopodobnie też tam wapno będę wysiewał na ten hektar. Jeszcze nie wiem, czy granulowane, czy sypkie. Ale myślę, że jak dostanę granulowane od ręki, to granulowane. Widzimy się później, jak już się trochę ściemni. Tutaj jak widzicie taki efekt mulczowania. Według mnie jest elegancko. O, trochę wysunę. Jestem już na tej drugiej łące, co na początku ją obkaszałem. No i tutaj robota już nie idzie tak fajnie, no bo tam w jednym końcu cały czas woda stoi. Tak górką to wiadomo, no. To jest spoko. Ładnie nawet to wygląda. Ale teraz już zobaczycie tutaj od połowy, no w sumie mniejszej połowy, zaczyna się dołeczek. Już muszę mulcher unosić. Tak tylko, tylko muskam tą trawę. Ach, kurde, dziura była. Chcę to ruszyć chociaż trochę z wierzchu. Ale widzę, że tutaj chyba nie porobię. I muszę się oddzielić jakoś w tym miejscu. Dobra, jakoś tak o. Tutaj nawet nie próbuję. Tutaj już chyba jest git.
No zrobimy chociaż tyle, może resztę będę mógł jakoś na dniach dokończyć, bo teraz kilka dni może nie padać. Więc teoretycznie mógłbym się tu wstrzymać z tą robotą. Ale nie wiadomo, jak to będzie, to pogoda się nie sprawdza, prognoza pogody się w ogóle nie sprawdza. A tak to już zrobione i z głowy.